Teraz będziesz yy, yy, paryżował? Paryżował będziesz?
Może będę pakizował, zobaczę, póki mi się...
<laughs> Dobra. O! Aś, kurwa!
Kurwa, Charlie, jebany kaskad.
A! Nie! A! Nie!
Okej, czyli muszę wejść w ustawienia gry, tak? G T A pięć.
Kurwa, co on gada? Co on gada? Nie
Tak jest, wchodzę na furgonetkę. Przyjmij chuja, wchodzę trzy czterdzieści bez odbioru.
<laughs> Zasiadłam, czekam na ciebie. Najlepsze jest to, że my siedzimy obok siebie, kurwa, gadamy przez radio.
Znaczy wiesz, ja siedzę troszkę dalej od ciebie, teraz daleka, więc lepiej tak się komunikować. Tak to byś gadał w szybę.
Wiem, co nam obu poprawi humor, Logan.
Cio?
Nowa stylówka.
O, może być.
Nowa stylowa.
No ty tam do wyboru dużo nie masz, ale może ja sobie coś kupię nowego.
<laughs>
Not much. How you doing?
Like a tourist from the Paris, Paris to Paris.
Yeah. You look like a, a little bit, a little bit.
<laughs> Yeah, man, I'm the big dog designer. Look at this. Yeah, look at this. Yeah, okay, have a nice day, baby.
Yeah. Hello, sir.
Hey there, hey, hey, hey.
Goodbye, sir. Hi.
Hey, you, you like my son? He's my son, he's my son.
Um.
Dobra, dawaj, kurwa mać, już stoisz, będziesz pierdolił znowu.
Oh.
Wait a second, wait a second.
y- Oh, yeah, sure.
He's my son, he's my son, and he is looking for a girlfriend. Maybe you want to um, uh, go on a date with him, huh?
Um, see, when there are like, I understand like the whole girlfriend girlfriend thing, but I'm a grown ass woman, you know?
I can organize it. Uh, okay, okay. So, so, so maybe a wife, you know. Huh?
I'll think about it. How's that sound?
Uh, that sounds like I don't want to. But okay, and I, I don't want to force it. So you have a nice day.
And you too.
Come on, come on.
Oh, all right, all right. We got an order? New job offer? Oh, this is her truck.
A, gdzie nasze?
This is her truck.
A to jest jej.
Yeah, yeah, yeah.
Beautiful truck.
Beautiful.
Dobra.
Ah, teraz będziesz...
You two stay safe, all right?
All right, stay safe.
Stay safe for her. He, she got really nice voice.
Yes, she goes really...
Probably she nice suck dicka, dick sucka.
Ale powiem ci, powiem ci, że fajna dziewczyna, bo powiedziałem, czy... Zapytałem się od razu, czy chcesz z moim synem iść na randkę, nie? Eee, I ona powiedziała, że ona nie jest za bardzo w tych randkach, że ona jest po prostu już dorosłą kobietą.
No i co? A moim zdaniem to jest zwykłe kurwisko jebane. No. Zajebiście. No to mamy zlecenie czy nie?
<laughs> No nie mamy jeszcze, nie mamy jeszcze.
No to poczekamy.
A teraz będziesz yy, yy, paryżował? Paryżował będziesz?
Może będę pakizował, zobaczę, póki mi się nie znudzi.
<laughs> Dobra.
Ale teraz się już nie da, bo wiesz, jak, jak za polactwo się dostaje w pierdol, to może po prostu będę trochę po francusku i oni...
Tak.
Jesteś Polak, a ja... No, no. Jesteś Polak, a ja...
<laughs>
No, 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 no. Powiedz coś po polsku.
A, niemiecki tam, niemiecki słyszałem już keine już.
<coughs> O, już czasem już gubię te języki.
O, dobrze, ale to możemy troszeczkę mówić po francusku.
Tak, yeah.
Myślę, że to może zdać egzamin. Faktycznie, no za Polskę się dostajemy w pierdol.
Bonjour.
Bonjour, je peux tu.
Bonjour, Doug. <laughs>
<laughs>
Bonjour, Doug. What's, what's poppin'?
What's papin?
What's poppin'? What's poppin', dog?
<laughs>
Maybe you wanna uh, package, package with some dobry weed? Dobry skurwysyn? Package. Hello.
Pakyś? Co to znaczy pakyś?
Package to jest paczka.
A, pakyś!
Package.
Aha, a, paczka.
Package.
Burger.
Burger. Cola. Cool.
<laughs> Żebyśmy my musieli, kurwa, takich sztuczek stosować. Ale postosujmy, zobaczymy.
A, a. No tak, no niestety.
Otwieram klatkę, jakby co. Jak płacą, jak płacą? Ile, ile jak z siankiem stoisz? Ile masz kasie? Ile masz cashu?
O, public dyskusją, prowokacją.
<laughs>
E, ja mam jedenaście tysięcy.
O, i mamy ofertę. Masz jedenaście kapci?
Brawo. Prawie jedenaście, no. Ale to mówię ci, dziesięć jest dla Adamczyka.
Ty! Ale ku... A, dziesięć jest od... A, czyli...
No, no, więc jak ja mam swoich sześćset, no.
O, okej, okej.
To dziesięć za Adamczyka, więc ja, ja nie wydaję ich, bo nie wiem, czy ja chcę do kogoś pożyczyć kolejnej dychy od niego.
Dobra.
A on mi dał na, na ziołę.
Okej. Aha. No ja już z Andrzejem sprytnie się rozliczyłem. Zrobiłem z nim dwa kursy i powiedziałem, że słuchaj, yy, podzielmy się tym długiem po połowie, bo chciał mi pomóc, więc ja dałem mu cztery tysiące i on mi dał cztery tysiące i spłaciłem to osiem, które by, były mu winne. I jesteśmy na czysto. Troszeczkę sprytem, troszeczkę, wiesz, tutaj trzeba było podgadać, ale jestem już z nim na, na czysto.
Dobra. O! Aś, kurwa!
O kurwa, Charlie, jebany kaskad.
A! Nie! A! Nie! <laughs> Nie wierzę w to, co się dzisiaj dzieje. Nie wierzę w to, co się dzisiaj dzieje. <laughs> Logan, mam już kurwa dosyć. Ja pierdolę. <laughs> Ja pierdolę.
No problem, Charlie, no problem, everything okay.
Kurwa, mam już dosyć. Co za dzień, bo potrąciła mnie furgonetka, którą prowadziłem.
No problema. Mogłem szybko zdążyć przyblokować ją.
Nie, no nie, nie obwiniaj siebie, kurwa, to ja głupi jestem, że zamiast kurwa zaparkować, to wysiadłem.
No spokojnie, no ale powiem ci, zaskoczyłeś mnie z tym wysiadaniem.
Ała, ała.
Na początku myślałem, że to jest jakiś spisek, albo malutka, kurwa, dygresja, albo co najgorzej, yy, kurwa, brakuje mi słowa. Kurwa, taki jakiś bajkę oglądałem fran francuską, że szczury. Sabotaż! Sabotaż! Tak, to był sabotaż! Zaraz będę.
Dobrze.
Co my tu, kurwa, mamy? Piękny pejzaż? O, jakbym strzał sztaluga.
Piękny pejzaż.
Jakbym sztaluga.
Le bloquin, le bloquinku. Jo pierdziuli. Tyry, ty, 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 tu.
Jedziemy do szpitala, Charlie.
O, dziękuję ci. No powiem ci, kurwa, no chciałbyś to wymyślić, to byś nie wymyślił.
Aha. Tu nasza podróż się kończy.
<laughs> Pierdol.
Bo ty mi, bo ty mi kluczy nie dałeś. Musimy zadzwonić po karetkę.
Ach.
Ale to wiesz, aha no. Nie, nie, nie. Bo ty i tak se wrócisz. Bo ty se kurwa fast tracka pierdolniesz, mordzia, nie? A ja tu będę musiał, no. To ja se tu będę musiał, kurwa, życie ułożyć na nowo.
<laughs> Co, tutaj przy tym tym? A masz lockpicka?
No. Nie, o lockpicka nie będę marnował lockpicka na jakieś gówno. Hmm, próbuję to wszystko ułożyć sobie w głowie. Tak, tak. Wy jesteście, kurwa, bandą jebanych debili. Teraz do mnie to dociera. Wy jesteście, kurwa, nieudacznik za nieudacznikiem. Jakby, kurwa, wielki dom nieudacznika. Ja podjeżdżam pomóc Polaka, a Polak mnie dziaba w pleca. Potem on kogoś bija, przychodzą do mnie i mnie biją, kurwa, pod szpitalem. A potem pojawiasz się ty, kurwa. Odpierdalasz kaskaderskie sztuczki, trzeba cię wozić, kurwa.
<laughs> No kurwa, powiem ci, nie sądziłem, ale nie sądziłem, Logan, że się potrącę własną ciężarówką.
Ja jebia.
Nie przeszło mi to przez myśl.
Kurwa, no ja też, ja też.
Że się potrącę własną...
Tylko najgorsze jest to, że to... Patrz, to jest tak się łączy, że patrz, ja nie mamy kluczyków do fury. Nawet jak karetka po ciebie, no... Oh yeah!
A, weź, weź, to przecież mam w kieszeni, masz. A.
No i chuj, więc jednak jest git.
Jest git.
E, dobra.
Jedziemy do szpitala. Może po drodze spotkamy tych Anglików, to ich rozjadę z furką szybko. No i mamy jeszcze opony do mielenia. Może ten dzień jeszcze będzie uratowany.
Może spróbujmy go, Logan, uratować. Spróbujmy zakończyć ten dzień i z jakimś pięknym, kurwa, uśmiechem naszym na twarzach. Bo naprawdę, powiem ci, początek, kurwa, początek, kurwa, ciężki.
Nic się nie dzieje. Na spokojnie, jedziemy.
Początek ciężki. Potrąciłem się własną ciężarówką. Nie uwierzę w to. Śmiesz się, kurwa. Powiem ci, jeszcze tak leżałem, leżałem, ja leżałem, leżałem i już widzę, że ona na mnie zjeżdża.
A ja wiesz co?
I już tak wstaje, już lewa ręka się opiera na ziemi. Już podnoszę ten zad, kurwa.
Oui, oui, Charlie, Charlie, Charlie. Ja je Polak, ja je Polak. Ja się w cyrku nie śmieję.
<laughs> No.
<laughs> Ja życie mam jak cyrk. Jedziemy.
Jedziemy.
Puśćcie mu muzykę, zapuśćcie, dobra?
Dobrze.
Elementary school. Uh, est-ce que je peux aller à toilette? I think.
O, toale, toale, di de motivo, de motivo, el mundo deportivo Las Coronasza. Ja czekam na kurwa skrzyczy.
Ah, yes. Comme ci, comme ça.
A, comme ci, comme ci, comme ça.
Oui.
Parlez-vous français?
No, no.
Oh, enchanté, je suis Charlie. Ah, bah, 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 bah.
Maybe like the latter half of the Canadian national anthem, but I'd have to be reminded.
Ah, yeah, sure, sure, sure. Public disco...
Take changera.
Public discussion, la provocateur, je te suis réceptionniste, to do mnie podeszło.
A, może stworzymy pierwsze y, gejowskie, francuskie tutaj małżeństwo w Los Angeles.
<laughs> Może, może.
Stworzymy sztukę, zarobimy dużo pieniądza. O, grosso, grosso, tracker.
So I don't understand what the fuck's up with that response time.
Jakie mięśnie, jaki on kurwa fajny.
Yeah, I don't know what the fuck they're doing.
Comme se je le traitement, les le D T, tutte le Santos and the de.
Le clausure traku?
Tak, jedziemy na francuskie zlecenie, mordzia.
A gdzie nasze traku?
A właśnie, gdzie zaparkowałem? Tu, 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 tu.
Tu, tu, tu.
Tu, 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 tu.
They did save our lives in the first.
Cross Revolution.
Tu, tu, tu. O, Logan, Logan, you didn't close it, yes?
Nie, to już tam kurwa nie, nie zamykałem, mordzia, wiesz.
Nie zamykałeś, czyli nas ojebali?
Pa. Nie, nie ma opcji, że nas ojebali. Nie ma opcji.
Zaraz zobaczę. Wydaje mi się...
Ale powiem ci, że policja tam wtargnęła z kopytą. No co to, to nie ukradają, to nie jest kurwa, wiesz.
Trakuś pełny.
Zwierzynie. To nie jest zwierzyniec. I mamy zlecenią, mamy zlecenią do e, Las Sandy.
Jedźmy za...
Jakoś to idzie, jak się czujesz, Charlie, po tych wszystkich perypetiach i parabolach?
Czuję się, powiem ci, no kurwa, że, że gorzej na pewno nie będzie. To po pierwsze. Po drugie, no wierzę, że będzie kurwa lepiej. No co innego mam zrobić, Logan?
Wierzę, że będzie lepiej, że zarobimy dzisiaj troszeczkę cashu i że same pozytywne rzeczy będą się nam zdarzyć, bo to, co się dzisiaj wydarzyło, to jest kurwa tylko i wyłącznie pech. No kurwa.
Tak, myślę, że Charlie, ale wiesz, to jest też jakby trening i test dla nas, nie? Czy ta łajba przeżyje sztorm? Dzisiaj były testy, trzy solidne burze, zawieruchy i ta łajba dalej płynie.
To prawda. To prawda.
I to po prostu trwa, dokładnie, to, to pokazuje, czy drewno, to, to wszystko, cała konstrukcja jest pełna, czy niepewna.
Dalej płynie. To prawda.
Przeżyjąc pięć sztormów, na pewno ta łajba przeżyje kolejne pięćdziesiąt albo, albo i ze sto. I tego nam życzę, tego życzę nam w te święta. Przede wszystkim spokoju i przede wszystkim dużo wyrozumiałości, bo wszyscy popełniamy błędy.
<laughs> Oj, to prawda, to prawda. Ale ile kurwa ich można popełniać? No powiem ci szczerze, ten sztorm, powiem ci ten, ten sztorm związany z... z tym uderzeniem kurwa wręczym, to powiem ci szczerze, no podtopił, podtopił mnie trochę.
Big storm.
Troszeczkę się zakrztusiłem i się troszeczkę nawet wkurwiłem, ale już jest dobrze.
Ojej. Ale gotówkę mamy zarobioną za, wiesz, za zleceń.
Tak. No spierdalaj kurwa tym samochodem tam. Będzie mi kurwa tutaj trakiem straszył. O, pasiorki zapnijmy, żeby już nie było takich sytuacji jak tamta. Teraz na przestrzał. Hopsa.
Bardzo dobrze. Moim zdaniem jako trackerzy powinniśmy zrobić mafię trakową i tak się mścić na tych gangsterach, że po prostu namierzać, jaką furą jeżdżą i w pewnym momencie po prostu jak gdzieś tam jadą na skrzyżowaniu, to pierdolą im tak wy kurwy jebane, I'm sorry, I didn't watch kurwa on the road, cause your mom suck my dick, <laughs> hahaha, i odjeżdżasz kurwa.
<laughs> Tak, tak, troszeczkę tak trzeba.
I tyle, i tyle robić, tratować ich i wiesz, oh, I'm sorry, oh, cause your mom, kurwa, i wypierdalać po prostu, nie szczelać się z nimi i tak dalej.
Tak. Tak.
Namierzyć, jaką furką frajer jeździ, jak mu pierdolnąć raz na światłach i po prostu, przepraszam, to pomyłka, przepraszam, twoja matula kutasa, więc nie patrzyłem na drogę, nie byłem skupiony. I odjeżdżasz. Dostanie kilka informacji gościa, kto się zastanowi, kogo będzie pił.
Mam pomysł, Logan, co powinniśmy dzisiaj zrobić. I ja i ty. Mam, kurwa, pomysł, co nam, można powiedzieć, polepszy jakość pracy i zwiększy poziom satysfakcji i zadowolenia z wykonywanych y, obowiązków na to trackerze i nie tylko.
No?
Kupmy se, kurwa, dzisiaj w końcu te radio. Tyle pracujemy, kurwa.
No i właśnie, jakbyście kup... ale jakbyście kupili to radio, to byśmy nie mieli, kur... to byśmy ich nie mieli. cztery tysiące w plecy byłyby.
Ale teraz będziemy mieć. Co ty na to?
No nie wiem.
Fucking money!
Jestem przekonany.
Tomek podkreślenie emeryt przeklej dziesięć złotych, Żule papar proszę odblokuj delatorek, podkreślenie lolek na chacie, żeby mógł Delają filkom pisać na delata.
Nagle zdaje, znowu cały czas napierdalają, cały czas giniemy. Chyba że oddzielnie byśmy jeździli. To jeszcze tak. Możemy kupić jedno. Może ktoś kupi drugie, będziemy się z kimś komunikować. Tylko z kim?
<laughs> Powiem...
No bo patrz, pokój dał dwa radia, jak siedzimy obok siebie.
No to, ale wiesz, bo jak, jak na przykład siedzimy teraz, ale jak ty wychodzisz, to byś na przykład przez radio, dobra, Charlie, dawaj go do góry, no, Myślę, że to by, mogłoby być fajne.
No może tak być sobie, dobra. Podobno się radia psują.
Psują się, wiesz co, <laughs> powiem ci szczerze, była taka sytuacja, pamiętasz, że mieliśmy pomysł, żeby każdy na tą traku kupił sobie takie radyjko? Ja na, za, za, zawinąłem to jednemu gościowi, który tam był i on powiedział, że zajebisty pomysł i, i <laughs> powiem ci, kurwa, on kupił to radio.
Oho.
Gadałem z nim wczoraj, czy tam przedwczoraj.
O kurka.
I on kupił to radio i powiedział, że wiesz co, kupił tydzień, nikt, <laughs> nikogo nie było na radiu, nie używał tego w ogóle.
I, i się spierdoliło.
Ale tak, ale tydzień, tydzień.
A, tydzień. O, zobacz jakie mini, jakie ma kozaczki.
Cześć. Uuu, lululumini.
Pali kiepa? Dobry kiepą?
Poli... Co się stało?
No zagadaj do niej, co ona tam?
What happened, uh, lady? All right. Okay, damage wheel.
Okej.
Czy my mamy, czy my mamy?
A nie mamy, nie mamy Charlie.
No to dawaj go na paczkę. Ty, ale to już jest czwarte zlecenie i czwarta opona!
Właśnie, ja zapomniałem, kurde.
Ty, czwarta opona, czwarta opona, ty. Bierzemy to, kurwa, mielema.
Tak, bardzo duże stopy metali nas czekają.
To co, machniemy se te radyjko na testa? Ustalimy se fale jakieś.
Radyjko dwa tysiące.
No dwa tysiące, no.
No dobra, możemy zrobić.
Może będzie, będzie się jeszcze fajniej pracować. Jestem przekonany. Słuchaj, ty idziesz do sklepu i mówisz, no tutaj słuchaj, kurwa, wiesz, będziesz miał problem jakiś czy coś. Kurwa, będziemy może sprzedawali weed, będziemy się komunikować. Tak, kupmy to radio, będzie zajebiście. I pierwszy raz radio.
Dobra.
Dobra, od razu jadę po to radio. Przetestujemy.
Może pierwsze opony, bo mogą nam zgnić.
Słuchaj, to kupmy radio, ja cię rzucę, będziesz mielił opony, a ja pojadę do Mosleya po paczki, po, po, po opony i będziemy gadać.
Wow.
Będziemy gadać.
Dobra, to będzie zajebiste. Będziemy gadać na radiu.
Dobra. <laughs>
No. I, i, Uśmiecham Charlie. Uśmiecham się Charlie.
Musimy...
Wbindo...
Musimy, no. <laughs>
Jak, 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 jak się binduje radio? Co tam trzeba wpisać?
Poczekaj, poczekaj. No, wiesz co, chodzi, chodzi, trzeba wejść w ustawienia radia i poszukać odpowiedniego klawisza, który odpowiada za mowę, który o, odpowiada za, za ustawienia radia.
Okej, czyli muszę wejść w ustawienia gry, tak? G T A pięć.
<laughs> Kurwa, co on gada? Co on gada? Nie wierzę w to.
Tomek podkreślenie emeryt przeprał dziesięć złotych, testree na tej Ameryczce.
Co on gada?
Halo, halo?
Działa, działa.
trzydzieści czterdzieści osiem, jestem kurwa pod wieżyczką.
Witam serdecznie, właśnie widzę, widzę jakiegoś gościa, kurwa, podchodzi. <laughs>
O, idą chłopy, idą mi najebać. Yy, może chcą radio? O, dobra, słuchaj mnie?
Słychać cię zajebiście, jasno i wyraźnie.
To mi się podoba. Ci, ci zajebiście, no to elegancko. Mamy system opracowany, teraz możemy się ubrać jak komandosi, trakować wszystko.
Dobra, w takim razie co? No poszukujemy zleconka kolejnego.
Tak jest, wchodzę na furgonetkę. Przyjmij chuja, wchodzę trzy czterdzieści bez odbioru.
<laughs> Zasiadłam, czekam na ciebie. <laughs>
Trzeba będzie jeszcze ludzi na centrali i radiem się komunikować.
Aha. Zajebiście to jest. Musimy, musimy tą furgonetkę zrzucić gdzieś.
Radeczek.
Wszak poprawne. Musimy gdzieś tą furgonetkę zostawić i, się, i, i, i oponę ściągnąć.
To zaraz tutaj gdzieś na boku.
Mobilki, mobilki, mamy furgonetkę w tym momencie. Zastanawiamy się, gdzie ją zrzucić. Jakieś pomysły?
A dostaniecie od nas współrzędne, najlepsze to będzie po lewej parking, który możecie zlokalizować za trzysta metrów na lewo od odbioru zielone światło.
Dzięki serdeczne. Dobra, za trzysta metrów na lewo mamy mieć jakiś parking.
Dzięki.
<laughs> Dobra, tu, słuchaj, wiesz co? Pierdolnijmy go gdzieś tu. O, tu jest parking faktycznie. Dobrze powiedzieli.
Dobra. Czas to zmienić.
Ja zrobię tak jak ostatnio, wiesz?
Dobra, rozglądam się.
Dobra, dobra, zerknij, ja sobie zerknę. I zrobię tak jak ostatnio.
Chcesz dokonywać tutaj wymiany?
Yy, chyba tak. Nie rzucamy go, co? Od razu na będziemy ten naprawiać.
Na wyciągu, na wyciągu możemy go zdemontować potem na standardowym zajeździe, na bazie.
Przyjąłem. <laughs>
Złap lepszy zasięg, Andrzej jest na, na, na czwórce, może do jakieś zlecenie. Dyspozytor.
Dobra, informuję, że w tym momencie opona jest zmieniana. Na razie nie ma żadnych problemów. <laughs> Opona zdjęta. Opona zdjęta, można stąd odjeżdżać.
Okej, schodzę.
Dostaliśmy pay paycheck?
dwieście czternaście paychecka. Rzekłbym parole, parole, parole.
Świetnie, czekam w furgonie. <laughs>
Okej.
Panowie z Polski, tutaj ja na czwórce wchodzę, żeby poinformować, że będzie niedługo zlecenie na Sandy.
Na Sandy? Dobra.
Dzięki, dzięki, mobilko. <laughs>
Ej, chyba od mówienia się bateria wyładowywuje.
Nie, niemożliwe. No to kupimy, kurwa.
No ja mam dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem procent mam już baterii.
Już ci spadło? Już ci spadło baterii?
A zobacz, ile ty masz.
Zaraz zobaczę, zaraz zobaczę.
Ja mam kurwa dziewięćdziesiąt sześć.
No ja w tyle samo w tym momencie. Ja pierdolę, przecież taki jebany shit.
Ale jaki zajebisty.
Cena też, no nie, no, no, no dobra. Ale przynajmniej będziemy sobie mogli fajnie pogadać.
<laughs> Najlepsze jest to, że my siedzimy obok siebie, kurwa, gadamy przez radio.
Znaczy wiesz, ja siedzę troszkę dalej od ciebie, teraz daleka, więc lepiej tak się komunikować. Jak to byś gadał w szybę.